Nie wiem, czy już nagrywa, czy nie nagrywa? Chyba nagrywa.
To jest doświadczenie na skalę światową.
Policja będzie mandat.
No, mandat.
Zaśmiecenie!
Zanieczyszczanie, tak, dokładnie. Zanieczyszczanie rzeki. A w zasadzie dwóch.
I co niektórzy wrzucają śmieci do rzeki.
No, prezes, mediator na cztery osiem w Wągrowcu.
Dobra, to ja muszę teraz na to tutaj, na...
Wracam z konferencji etyk.
No, wracał z konferencji etycznej i został na wakacje czterdzieści osiem godzin na, z browarem.
Jeszcze, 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 jeszcze z browarem tam.
No i chyba popłynie tam.
Ten już poszedł, ale zobaczymy, co się stanie.
Wiesz co, warto by było lądnąć. Jak mu idzie? A, no ciągnie tam. No ciągnie tam. Ale no nie, no to jest ciekawe z tymi, no bo jest jeden nurt i drugi, nie? To co tu się na środku musi dziać? Jurek, potrafisz to wytłumaczyć? Geografia. Co tu się dzieje na środku tej wody?
To hydrologicznie. A popatrz, Justynka, co się dzieje.
Linia namurowana?
Ten będzie ciekawy. Zobacz, co się z tym stanie. Bo tamten też tam poleciał, ale ten może się okazać, że mnie pokłamali.
Mhm. Czyli się mieszają. Czy...
Zaraz zobaczymy.
Czyli się mieszają.
Może się okazać, że jednak pokłamali.
No ale tak go wrzuciłeś, tak byle jak, to była prowokacja.
Nie no, rzucił przy siance specjalnie.
Znaczy uspokoi mój racjonalny umysł, a, a to, że zaprzeczy fa- fantastyczności zjawiska, to już trudno. Przejmie go, prawda.
Na YouTubie będziesz miał tyle odsłon, że szok.
Kłamstwo. Złam, złamaliśmy.
Jeszcze nie mów hop. Jak go wyrwie tam.
Ale słuchaj, nic nie ma, nic nie jest na świecie stuprocentowe. Może właśnie ten krzaczek się znalazł w tym jednym procencie.
Udało się. Udało się. Niestety upadła teoria. Papier też płynie. Dobra.
No i jeszcze ci druga strona została.
Ale płynie w drugą stronę.
No.
Płynie pod prąd. To już w ogóle łamie wszelkie, wszelkie zasady.
Cuda.
To się tam kręci.
Długo kręci, no bo tamten już odpłynął. To już tamten dał radę.
Tamten już dał radę.
Ale tam to.
Zbliżenie chyba muszę zrobić.
Czyli tamten walił.
Co się dzieje?
Tamten w jakimś punkcie matki się znalazł.
Możliwe, nie?
Mhm.
Idę szukać takiego.
No tak, no tak.
Tak, on się kręci.
Tu płynie, tu płynie i tu jest ten trójkącik taki, nie?
Mhm.
Od wysepki, by się zgadzało nawet. Tak jakby poszedł pod prąd. To Jurek by miał taki materiał, żeby mógł doktorat na tym zrobić.
Ale są ryby, bo tam się rzucają.
Gdzie?
No tam akurat za tym
Mówisz?
patyczkiem.
No to takie małe pinechy z wierzchu łapią, nie? O, no to żeś przesadził.
To jest z kolei za ciężkie.
Wiesz co, to może ja rzucę?
Proszę.
Daj, ja tutaj...
No ale...
Nie, nie wygłupiajcie się.
No
Nie, nie rzucaj,
Nie,
No nie, takie
nie rzucaj.
nie rzucaj.
wielkie rzeczy.
poważnie mówisz?
Nie, nie wygłupiajcie się.
Na co mam go złapać?
Ale kto ci złapie?
Nie, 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 nie.
Chyba na swojej głowie, chyba na swojej głowie go złapię.
Nie, ty, słuchajcie, nie wygłupiajcie się, to pójdzie
Nie, nie, nie będę robił gnoju, bo naprawdę ktoś nas
Dlaczego?
zanieczyszczenie, nie.
No.
zwinie.
Ale za, za co?
Ale to jest drewno w sumie, dobra.
Nie.
Ale kaczkę jeszcze traficie, zostawcie.
Nie, no co ty.
Nie, no rzuć, rzuć,
Tam nie ma kaczki.
Bartek.
rzuć.
No ładnie.
No.
Przynajmniej <laughs> nikt nas o nic nie oskarży.
Nie za ciężkie.
Idzie szukać dalej. Co by mu tu zmontować? Tu może tego dziadka kulę pożyczę na chwilę.
Ja, patrzcie.